Szczęść Boże. Chciałem wyrazić swoją wdzięczność Pani Prezydent za obecność dzisiaj tutaj z nami. To dla nas szczególnie ważne, tym bardziej, że do tej pory obchodziliśmy tę rocznicę sami. Co roku w wielkim bólu przeżywamy tą tragedię, która miała tutaj miejsce pięć lat temu. Przeżywamy ją na nowo. Przeżywamy ją również swoją obecnością tutaj, swoją pamięcią o naszych kolegach, górnikach, którzy zostali zamordowani. I co roku mówimy o tym, że nigdy więcej, nigdy więcej takich tragedii, nigdy więcej takiej nieodpowiedzialności, buty i arogancji, która doprowadziła do tej śmierci dwudziestu trzech górników. Warto mówić o tym, warto przypominać o tym, warto używać tych mocnych słów. Morderstwo, zbrodnia, buta, arogancja, bo przecież toczy się proces tych, którzy za to odpowiadają i nie można być pewnym, że tą odpowiedzialność za tą zbrodnię poniosą. Bo zbyt wielu nie pamięta, zbyt wielu nie wie, co tutaj się działo, zbyt wielu uważa, że solidarność z mordercami jest ważniejsza niż solidarność z tymi, którzy zginęli. My nigdy tej filozofii się nie poddamy. Warto o tym mówić, ponieważ przecież cały czas mamy do czynienia z sytuacjami, w których zagrożenie dla zdrowia i życia górników się powtarza. Wraca pomysł, żeby odebrać górnikom ten wielki, tą wielką zdobycz, która była usankcjonowana porozumieniami jastrzębskimi, żeby gonić za wydobyciem, gonić za zyskiem, zmuszając ludzi do pracy przez sześć dni w tygodniu, cofając się o dwa wieki wstecz.
I rzecz ostatnia, która mieliśmy nadzieję nie będzie musiała być powtarzana po tak wielu latach ciężkich bojów o to, żeby górnicy zachowali swoje uprawnienie do wcześniejszych emerytur, co dodatkowo jeszcze nazywa się przywilejem, co jest szczególnie bolesne. Otóż górnicy mają przywilej. Przywilej śmierci. Mają przywilej utraty zdrowia, chorób. To jest ich przywilej. Taki jak ten, który ich spotkał tutaj pięć lat temu. Jeżeli ktoś im tego zazdrości, tego przywileju, który dotknął tych naszych kolegów pięć lat temu, ich rodziny, przyjaciół, znajomych, to właśnie o takim przywileju mówimy. Niech się nikt nie waży po raz kolejny wywoływać wojny o to, co górnicy okupili własną krwią, okupują własnym zdrowiem, utratą tego zdrowia. Bo ta wojna nikomu nie jest potrzebna. Ci ludzie ciężko pracują. Ci ludzie odprowadzają swoje składki na ubezpieczenia społeczne. I to, co mają, to jest to, co im się należy. I niech nikt nie waży się mówić o tym, że jest to jakikolwiek przywilej. Bo zanim to powie, niech przyjdzie tutaj w rocznicę tej wielkiej tragedii i zda sobie sprawę, jaki to jest przywilej, kiedy się ginie na swoim miejscu pracy.